Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Zapraszam do yy, oglądania prognozy astrologicznej na kwiecień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dla barana. Barany słoneczne, księżycowe <clears throat> i ascendentalne. Jak słyszycie, mam trochę problemów z głosem, ale postanowiłam spróbować coś nagrać. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie barany? No, powiem, miesiąc jest bardzo intensywny, bardzo mocny. Bardzo dużo się będzie działo i energia będzie się zmieniała, ale pamiętajcie, że do dziewiętnastego, właściwie jeszcze do dwudziestego do rana, Słońce jest w Waszym znaku. Czyli macie siłę, macie pęd, macie chęć do działania. No i przede wszystkim Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, jest w Waszym znaku i Was napędza, yy, pcha Was ku czemuś nowemu, ku nowym wyzwaniom. Od jedenastego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przejdzie do Bliźniąt i ustawi się w sekstylu do Waszego znaku, czyli w korzystnym aspekcie. No i przede wszystkim Pluton, tak? Pluton, który na trzy miesiące wszedł do Wodnika, jest w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do Waszego znaku, czyli nowe szanse, nowe możliwości, nowe kontakty. Ale zacznijmy od początku. Trzeciego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, przechodzi do Byka. Merkury, będąc w Byku, yy, powoduje, że my, yy, jakby wiecie, z tym Słońcem w Baranie, Jowiszem w Baranie, wy jesteście bardzo szybcy. A tutaj Merkury troszeczkę was tonuje, czyli yy, zastanawiamy się, zanim podejmiemy decyzję. Tutaj chodzi o sposoby zarabiania pieniędzy przez was, wasze wartości. Czyli tutaj Merkury będzie nastawiony na zarabianie, tak, ale spokojnie, nie nerwowo. Merkury, wchodząc do Byka, ustawi się w trudnym aspekcie do Plutona, planety transformacji, przemiany, więc tutaj widzę, że coś może być tak, że pojawią się jakieś nowe możliwości zarobkowania, nie za bardzo będzie Wam to odpowiadało. Może być tak, że trzeba będzie coś zakończyć na przykład.
Z czegoś zrezygnować, coś zmienić, na przykład jakąś współpracę, tak? Yy, piątego Merkury, właśnie planeta komunikacji, współpracy, biznesu, ustawi się w dobrym aspekcie do Saturna, planety karmy, planety naszego nauczyciela. I tutaj jakby ja widzę, że tutaj u Was yy, wy coś planujecie, wy chcecie założyć być może jakiś biznes, coś robicie po cichu, jeszcze nie do końca pokazujecie. Tutaj coś, co sprawia Wam przyjemność, coś, robicie coś, co kochacie. Yy, być może potrzebujecie jeszcze czasu, żeby sobie to dopracować. I gdzieś tutaj stąd takie aspekty macie. Szóstego odbywa się pełnia księżyca w znaku wagi. Pełnia u Was będzie dotyczyła Waszych spraw partnerskich, współpracy z innymi ludźmi i Was, czyli ja i inni ludzie. Czyli pełnia mówi o zakończeniu być może, ale to w sposób taki spokojny. Będziecie myśleli o zakończeniu, czy jakiejś relacji, czy jakiejś współpracy. Tutaj Wenus zaraz na drugi dzień jest w sekstylu do Neptuna i jakby przed też jest y, Merkury w sekstylu do Saturna, czyli tutaj wy myślicie o tym, żeby, żeby robić coś, co sprawia Wam przyjemność, coś, co y, robicie z serca. I tutaj mocno nad tym się zastanawiacie, ale wiecie, że żeby to robić, być może trzeba by było zakończyć jakąś współpracę czy jakąś relację. Tutaj jakby zmiana taka waszych wartości. I ósmego Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, nauki, ustawi się w sekstylu do Marsa, czyli jakby ten Merkury cały czas tutaj myśli o zarabianiu pieniędzy. On nawet zarabia, tak? I tutaj są pieniądze dla domu, czyli poprawa sytuacji finansowej, lepsze relacje w domu. Tutaj być może wy też tak w większym takim spokoju działacie, tak? Jest jeszcze tutaj w byku Wenus, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, która też tutaj napędza Was do zarabiania, tak? Czyli dużo się tutaj dzieje yy, w, z Waszymi pieniędzmi, dużo z, zarabiacie, dużo uwagi na to poświęcacie. To Słońce, które jest w Baranie, i Jowisz, który jest w Baranie, pokazują, że Wy również przy tym realizujecie siebie, tak? Więc jakby tutaj ym, wszystko fajnie się pokrywa. W ogóle wszystkim baranom życzę wszystkiego najlepszego, kochani, tak? Ym, jedenastego Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, przechodzi do Bliźniąt i yy, troszeczkę przyspiesza u Was komunikacja, czyli nowe kontakty, nowe współprace, nowe umowy. Tutaj dużo się dzieje, ruch. Wenus, yy, wchodząc do Bliźniąt, ustawia się w pozytywnym aspekcie do Waszego znaku i w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie do Plutona. Czyli tutaj Wy macie szansę na nowe znajomości, nowe kontakty. Zielone światło, jeżeli chodzi o wchodzenie do internetu, sklepy internetowe, praca zdalna, otwieranie, wchodzenie na social media i tak dalej. Więc tutaj idą za tym pieniądze, tak? Nowe umowy, nowe kontakty, nowe zlecenia, coś nowego do Was przychodzi. Obserwujcie, tak jak już w poprzednim miesiącu Wam mówiłam, co się dzieje u Was przez te trzy miesiące. To jest dla Was szansa na przyszłość, na, w przyszłości na coś stałego. I dwunastego piękny aspekt. Jowisz, planeta ekspansji, ym, rozwoju, siły, nauki, łączy się ze Słońcem w Waszym znaku. Czyli to jest, wiecie, cudowny czas. Yy, jeszcze dzień wcześniej jest właśnie ta Wenus w trygonie do Plutona, więc jakby tutaj szansa na coś nowego. Szansa, no tak naprawdę na wszystko, na nową miłość, na wygranie jakichś pieniędzy, na nową pasję, na otwieranie działalności, nowe współprace, kooperacje, więc tutaj wszystko Wam sprzyja. To jest yy, no jeden z najlepszych aspektów w ogóle, tak? Więc warto tutaj, drogie barany, żebyście być może puścili jakiegoś totka. czternastego trudniejszy dzień, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która weszła do Bliźniąt, czyli ona potrzebuje dużo rozmawiać, ruszać się, jest taka y, troszeczkę y, y, pobudzona, tak? I ustawia się w kwadraturze do Saturna, planety karmy, planety naszego nauczyciela i tutaj jakby ona chce działać, ona chce podpisywać umowę, a Saturn tutaj jakby yy, powoduje, że no jakaś blokada, być może jakieś lęki wasze się włączą, tak? Jakieś takie ograniczenia. Saturn wchodząc do ryb yy, bardzo mocno pokazuje Wam, żebyście Wy zaczęli pracować nad sobą, żebyście zaczęli poznawać siebie, żebyście zaczęli medytować, jakby wyciszać się, że tego będziecie potrzebowali. I tutaj być może y, takie, takie zatrzymanie na chwilę, tak? Zatrzymanie, zastanów się, Saturn mówi, czy na pewno te umowy i tak dalej, czy to wszystko jest dla Ciebie dobre. Bo pędzisz, pędzisz, lecisz, a tutaj trzeba się zatrzymać i zastanowić.
dwudziestego kwietnia odbywa się nów księżyca w znaku barana z całkowitym zaćmieniem słońca w trzydziestym stopniu barana, czyli w ostatnim stopniu. Tutaj nów z całkowitym zaćmieniem słońca oznacza, yy, będzie trudna energia, tak? Możemy się czuć zmęczeni, yy, jakby yy, całkowite zaćmienie słońca jest dobre na przykład na, na jakieś oczyszczanie, na uzdrawianie, na uwalnianie z jakichś traum. Tego typu yy, można wykonywać różne y, aktywności. Może y, tworzyć, może to być dzień, gdzie jakieś przeznaczeniowe sprawy będą się działy. No najmocniej będzie to dotyczyło y, dwa dni przed i dwa dni po urodzonych y, dwudziestego pierwszego, dwudziestego kwietnia, tak? Czyli osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi. Y, to zaćmienie najbardziej tych ludzi będzie dotyczyło oraz ym, to mogą być wydarzenia przeznaczeniowe, tak? Że na przykład coś się zadzieje, na co my nie mamy wpływu, że y, zmienimy kierunek naszego życia. Zwrot, tak? Jakiś. Coś się skończy, ale daje nam coś szansę na początek. Więc jakby to, że to jest w waszym znaku, bardzo mocno pokazuje, że to, że to y, nie, nie, nie warto w tym czasie podejmować jakichś ważnych decyzji, jakichś ryzykownych. Yy, możemy zostać po prostu zmuszeni do tego, że będzie trzeba zmienić kierunek działania i iść w nową stronę, tak? Tym bardziej, że zaraz po tym nowiu yy, Słońce przeskakuje do byka. I jakby to pokazuje, że to, co się dzieje, mocno też dotyczy spraw finansowych, tak, u Was. I Słońce, wchodząc do byka, ustawi się w trudnym aspekcie do Plutona. Czyli tutaj yy, no Pluton jest w korzystnym aspekcie dla Was, ale jakby pokazuje, że macie szansę, że będzie dobrze, ale tutaj trzeba coś zostawić, trzeba coś zmienić. Być może zakończenie jakiejś przyjaźni, zmiana jakiejś współpracy, podpisanie nowych umów. To tutaj jakby Pluton mówi, że to, co nowe, jest dla Was dobre, a to, co stare, być może będzie musiało odejść. Szczególnie dotyczącego, coś dotyczącego sposobów zarabiania pieniędzy przez Was, tak? Czyli tutaj być może trzeba będzie coś zostawić. I dwudziestego pierwszego Merkury Planeta komunikacji, współpracy biznesu wchodzi w retrogradację, gdzie będzie około trzech tygodni, więc jakby Wy dostajecie czas na to, żeby się zastanowić, czy to, w jaki sposób ja zarabiam, jest dla mnie dobre, czy to mi przynosi zadowolenie, pieniądze, satysfakcję, tak? Bo wiecie, to co w byku, to jest coś stałego, coś starego, bo byk nie lubi zmian, czyli może to dotyczyć czegoś, że pracujecie, wiele lat coś wykonujecie, a tutaj jakby widać zmianę, tak? Że, że może to dotyczyć tego, że trzeba będzie zmienić profesję, zmienić pracę, w inny sposób zarabiać pieniądze i jakby Pluton tu namawia na własną działalność, tak? Na coś nowego. I, i dwudziestego czwartego Merkury po raz drugi, bo jest w retrogradacji, czyli po raz pierwszy zrobił sekstyl do yy, Marsa ósmego kwietnia. Później po raz drugi dwudziestego czwartego kwietnia. Czyli tutaj jakieś sytuacje dobre dla domu, jakieś nowe współprace. Tutaj szansa, jakby coś pokaże się Wam już ósmego kwietnia, jakieś możliwości. Sekstyl to jest nowa szansa. Być może praca w domu, czy praca z rodziną, tak? Czy coś takiego, bo tutaj Mars, yy, Merkury w sekstylu do Marsa w raku, tak? Więc tutaj yy, takie sytuacje. dwudziestego piątego kwietnia Słońce będzie w sekstylu do Saturna, czyli yy, nowe szanse, nowe możliwości i znowu Słońce jest w byku, reprezentuje sposoby zarabiania pieniędzy przez Was, to w jaki sposób zarabiacie i będzie w sekstylu do Saturna, czyli ja tutaj coś myślę, ja tutaj coś planuję, być może, ale trochę się boję, tak? Trochę czuję się ograniczony. I dwudziestego dziewiątego kwietnia, na koniec miesiąca, Mars, który jest w raku, to jest wasza planeta, yy, będzie w sekstylu do Urana, planety rewolucji, planety nieprzewidywalności. Mars, planeta energii, planeta działania. W tym miesiącu stawia na rodzinę, stawia na poczucie bezpieczeństwa. W sekstylu do Urana pokazuje, że wy idziecie w stronę czegoś nowego, że w inny sposób chcecie zarabiać pieniądze. Być może wyjdziecie z tego starego i postawicie na coś nowego. Być może będziecie pracowali w domu, być może będziecie pracowali z rodziną. Gdzieś tutaj yy, na pewno da Wam to poczucie bezpieczeństwa, więc jakby ten miesiąc pokazuje, że może u Was nastąpić zwrot. Yy, Myślę, że może to dotyczyć Waszych finansów. Tak? Pamiętajcie, że to jest prognoza ogólna, drogie barany. Ja ze swojej strony bardzo dziękuję. Zapraszam oczywiście do konsultacji astrologicznych u mnie. Jesteśmy w takim czasie, kiedy naprawdę bardzo dużo się zmienia, świat pędzi, dużo zmian, dużo planet zmieniło znak. Jowisz jeszcze zmieni w maju, więc tutaj no, Jowisz pokazuje, że ta sfera sposobu zarabiania pieniędzy jest bardzo ważna w tym roku dla Was. Więc myślę, że tutaj u Was coś się może tutaj zmieniać. Także zachęcam do konsultacji. I zrobiłam nową ofertę. Wrzucę link w opisie. Znaczy wrzucę w opisie filmu, ponieważ proponuję interpretację kosmogramu urodzeniowego, taką krótką poradę do pół roku, również solariusz, czyli kosmogram roczny. Wszystko wrzucę razem z cenami, żeby Państwo wiedzieli. A na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.